Dobry i miłosierny Boże, przychodzę dziś do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności. W tym cichym momencie oderwany od zgiełku codzienności, pragnę oddać Ci hołd i podziękować za wszystko, czym mnie obdarzasz. Jesteś moją ostoją, światłem na mojej drodze i niewyczerpanym źródłem miłości. Dziękuję Ci, że mogę być tu i teraz, wsłuchując się w Twój głos, otwierając serce na Twoją obecność. Panie, niech moje życie będzie pieśnią dziękczynienia za Twoje niezmierzone dary. Każdego dnia doświadczam Twojej bliskości. W słońcu ogrzewającym moją twarz, w powiewie wiatru niosącym świeżość poranka, w cichym szumie drzew i śpiewie ptaków. Całe stworzenie głosi Twoją chwałę, a ja, patrząc na piękno świata, pragnę wysławiać Twoje imię. Dziękuję Ci, Panie, za ludzi, których stawiasz na mojej drodze, za rodzinę i przyjaciół, za tych, którzy dzielą ze mną radości i troski, za życzliwe spojrzenia, słowa otuchy i gesty dobroci. Każda relacja, każde spotkanie to dar, który pochodzi od Ciebie. Proszę, błogosław wszystkim, których kocham, i prowadź ich swoją drogą. Dziękuję Ci za moje zdrowie i siłę, za każde uderzenie serca i każdy oddech, za dłonie, które mogą pracować, za nogi, które prowadzą mnie tam, dokąd pragnę dotrzeć. Dziękuję za zdolność myślenia, uczenia się i tworzenia. Za to, że mogę działać, służyć innym, wypełniać swoje powołanie i odnajdywać sens w codziennych obowiązkach. Dziękuję Ci za chwilę radości i spełnienia, za uśmiechy, które rozświetlają dzień, za drobne cuda ukryte w zwykłych momentach, za zapach świeżego chleba, za ciepło domowego ogniska, za ciszę wieczoru, w której można usłyszeć Twoje natchnienia. Dziękuję Ci, Panie, także za trudności i próby. Wiem, że wszystko, co mnie spotyka, jest częścią Twojego planu, a każda przeszkoda może stać się drogą do większej wiary i ufności. Naucz mnie dostrzegać dobro nawet w chwilach zwątpienia, ufać Twojej opatrzności i podążać za Tobą bez lęku. Dziękuję za dar wiary, który rozświetla moją duszę i daje nadzieję, za Twoje miłosierdzie, które podnosi mnie po upadkach, za Twoją miłość, która nigdy się nie kończy. Ty jesteś moim Bogiem, moją siłą i moją radością. Niech Twoje imię będzie błogosławione teraz i na wieki wieków. Amen.